Największe emocje są podczas walki bokserskiej czy poprzez ustawki kibiców? Ale też, jeśli chodzi o... Co pan nazywa ustawką? Ja to Na powiem, przykład nie, jak, jak doktor, w lesie nie... spotykają się kibice jednej drużyny i drugiej drużyny i ze sobą walczą. Nie, no to jeśli chodzi o sportowe, o sportowe emocje, czy to walka jeden na jeden w ringu bokserskim, czy to, nie wiem, trzech na trzech nawet na terenie sali gimnastycznej, czy w jakichś większych liczbach, no to towarzyszą to temu te same emocje. No jest to walka sportowa, walka, która teraz już chyba ten rodzaj, co pan nazywa to ustawkami, ten rodzaj aktywizacji sportowej czy społecznej pojawia się też komercyjnie, bo widziałem... Kibiców czy grupy, czy grupy które na 7, tam, też tam, widzę. Bo na, pan się... walczył w takie 70 na 70, pamiętam z tego, co mi ludzie mówili. Mamy trochę wspólnych znajomych. Jednak i przyznaję, że mi to imponuje. W sensie uważam, że to jest coś, czym się pan powinien pochwalić, bo mało który prezydent tam w grupie kilkudziesięciu na kilkudziesięciu kibiców się bije. Dla mnie Różne, to jest naprawdę ciekawe. W myślę. różnych modułach zawsze sportowych, szlachetnych walk występowałem. Nie zawsze wychodziłem z nich zwycięsko, bo ten Sport, jak każdy sport, wymaga oczywiście i determinacji, i tego, żeby, żeby być do, takiej, do takich walk przygotowanym, ale lubiłem aktywność sportową, lubię dalej. Cały czas trenuję, o czym Pan doktor i Państwo doskonale wiecie. I te, te sportowe aktywności w jakimś sensie dały mi też charakter i gotowość do tego, żeby być dzisiaj kandydatem na urząd prezydenta.